Teleobiektyw. Zaprasza Jarosław Gugała.
Dzień dobry, witam Państwa. Dziś w Teleobiektywie niezwykli zupełnie goście. Może zacznę od Zofii Makowskiej. Zofia Makowska jest uczennicą czternastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Warszawie. Podobnie zresztą jak Krzysztof Maksymowicz. Za chwileczkę powiem, dlaczego was tutaj zaprosiłem, a jest jeszcze z nami Łukasz Gładczuk, założyciel i prezes Fundacji Klubu Naukowego Fenix w Warszawie. I to jest człowiek, który od dwa tysiące czternastego roku kieruje organizacją non-profit wspierającą uzdolnioną młodzież w naukach ścisłych. Jest z wykształcenia fizykiem, ma doktorat na Uniwersytecie Oksfordzkim. I też jest absolwentem czternastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Staszica w Warszawie. Jest trenerem i opiekunem reprezentacji Polski w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące dwudziestego piątego właśnie w, w tej Międzynarodowej Olimpiadzie Fizycznej, tak można to chyba określić, albo w tym, w tym, w tym, jak to, jak to nazwać?
Między, Międzynarodowy Turniej Młodych Fizyków.
Międzynarodowy Turniej Młodych Fizyków i autorem strategii, która dała Polsce już dziewięć krążków, w tym sześć złotych. No więc tak, może zacznijmy od, od Łukasza Gładczuka, bo jest, jest tutaj koordynatorem tych wszystkich działań. Proszę powiedzieć, na czym polega ten konkurs, jakie są zasady i skąd się biorą wasze sukcesy i kto w ogóle w tym uczestniczy?
Konkurs jest rzeczywiście bardzo wyjątkowy. Polega on na symulacji prawdziwej pracy naukowej. Na początku roku jest publikowane siedemnaście otwartych problemów badawczych z fizyki i jest, uczniowie mają cały rok na ich rozwiązanie i mogą korzystać ze wszystkich dostępnych źródeł. Czyli to nie jest ograniczony tak czasowo jak na olimpiadzie, że się w pięć godzin rozwiązuje pewne zadania, tylko tutaj na ich rozwiązanie jest cały rok, no ale to też pokazuje, że te problemy są dużo bardziej skomplikowane, nie, nie można ich rozwiązać tak szybko. No, uczestnicy pracują, przygotowują modele teoretyczne, weryfikują swoje hipotezy poprzez wykonanie doświadczeń, ale podczas samych zawodów ścierają się z innymi drużyn-, drużynami, czyli swoimi rówieśnikami, którzy też pracowali nad tymi zadaniami w takich zwanych walkach fizycznych, czyli debatach, w których właśnie omawiają swoje wyniki. Reporter prezentuje, co mu się udało osiągnąć, a oponent próbuje to skrytykować, pokazać braki. I w takiej dyskusji wymieniają się zdaniami, a jury ocenia, która z tych drużyn rzeczywiście ma głębsze zrozumienie danego zjawiska.
Ile można mieć lat, żeby być członkiem takiej drużyny?
Jest to konkurs dla licealistów i to jest najbardziej popularny konkurs. Oprócz tego są też konkursy dla szkół podstawowych, trochę mniejsze i dla studentów, ale jednak ten turniej to już była trzydziesta ósma bodajże edycja Międzynarodowego Turnieju Młodych Fizyków, czy to już bardzo długo bardzo, y, y, trwa i jest bardzo popularny, bo brało w nim udział w tym roku trzydzieści cztery kraje.
Więc to jest rzeczywiście międzynarodowy konkurs.
Wy znaleźliście się w grupie tych, którzy zostali nagrodzeni srebrnym medalem, tak?
E,
Pięć, pięć było złotych krążków w tym roku.
cztery.
Cztery.
Cztery. Tak, w tym konkursie drużyny, które klasyfikują się najwyżej w tabeli, są kwalifikowane do takiego ścisłego finału i tam wszystkie otrzymują złoto, ale biją się, o, walczą o puchar turnieju. Potem jest około pięciu srebrnych krążków i do połowy stawki są przyznawane srebrne medale. No w tym roku mieliśmy bardzo wysoki wynik, zdobyliśmy najwyższe srebro, czyli zabrakło nam tylko trochę punktów do tego, żeby zdobyć rzeczywiście złoty medal.
Ale już wcześniej byliście złotymi medalistami, tak?
Tak, tak. W ostatnich czterech latach nieprzerwanie zdobywaliśmy złoty medal, w tym dwa razy zrobi- zdobyliśmy puchar turnieju. Także
Jak, jakie kraje są najmocniejsze w tym?
no tutaj trzeba wymienić Singapur, który wielokrotnie zdobywa puchar turnieju i w zasadzie rok w rok zdobywa złoty medal. No Polska też, biorąc pod uwagę ostatnie lata, była bardzo mocna. No i też tutaj pojawiają się takie kraje jak Chiny, Tajlandia, Niemcy.
Stany Zjednoczone?
E, Niestety nie.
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 Tam jest, tam jest mniejsze e, zainteresowanie. E, Czy dominują e, chłopcy, czy dziewczęta? Może tutaj pytanie do, do Zofii Makowskiej.
A wydaje mi się, że jest dosyć porówno, zarówno chłopców, jak i dziewcząt. Może odrobinę więcej chłopców.
No, warto dodać, że Zofia była kapitanem naszej drużyny w tym roku i włożyła największy wysiłek
No, w naszym...
Jedyną dziewczyną w, w, w ekipie.
ewidentnie. No, w tym roku tak wyszło.
A to było, to był wynik jakiegoś konkursu, czy po prostu uznaliście, że, że najlepiej będzie wami zarządzała?
Oj, chyba tutaj zostałam wybrana przez Łukasza, tak mi się wydaje.
Ale cała drużyna popierała ten wybór. To...
No dobra, przejdźmy do, do tych takich naj, najistotniejszych e, rzeczy. Te siedemnaście zagadnień, z którymi mieliście do czynienia, problemów fizycznych, tak, nierozwiązanych wcześniej, tak, lub...
No, w mniejszym lub większym stopniu. To jest to takie zagadnienia, których nie da się powiedzieć nigdy, że już zostały rozwiązane. Są otwarte, można badać różne aspekty i tutaj na pewno młodzież jest przygotowana, żeby omówić ich ulubione zadania z zeszłego roku.
Tak, no i co to było? Co, co to są za zadania? Co wy, że tak powiem, rozkminiacie i, i jaki to będzie miało wpływ na losy świata?
No, ja na przykład badałem zachowanie rakiety zbudowanej z butelki wypełnionej wodą pod ciśnieniem powietrza. I kiedy się napompuje taką butelkę z wodą ciśnieniem, no to to powietrze w środku wypycha wodę, napędzając rakietę. I tam jest bardzo wiele ciekawych zjawisk i aspektów, które można zbadać. I mimo że było wiele prac już, które badały zachowanie takiej rakiety, to też Było wiele aspektów cały czas pominiętych, które można było rozwinąć i różne drużyny różnie do tego podeszły. Ja jestem bardzo ze swojego zadania, rozwiązania tego zadania zadowolony, bo
Co ci się udało ustalić? Co, co najbardziej cię zdumiało w tym eksperymencie?
najbardziej mnie zdumiały rzeczywiście wartości tego przyspieszenia tej rakiety, bo zadanie było o zbadanie przyspieszenia tej rakiety i ta rakieta potrafi przyspieszać pięćset metrów na sekundę kwadrat. Udało nam się takie wartości oczywiście uzyskać doświadczalnie. No i to myślę, że było najciekawsze i też bardzo wiele pracy włożyliśmy w doświadczalne badanie tego zjawiska i to był bardzo ciekawy aspekt zadania.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, tak na moją wyobraźnię. Jak rakieta jest wypełniona wodą e, i na początku i się w to pompuje, to ona jest ciężka. I potem jak leci, to się staje coraz lżejsza, tak? Bo się pozbywa tej wody. Czy dobrze rozumiem?
Tak. I mogłoby się wydawać, że przyspieszenie będzie rosło, ponieważ napędzamy coraz lżejszą rakietę. Ale okazuje się, że nie zawsze tak jest, ponieważ kiedy wyrzucamy wodę z rakiety, to powietrze, które tam było, się rozpręża i maleje różnica ciśnień pomiędzy powietrzem wewnątrz rakiety a na zewnątrz rakiety, przez co przyspieszenie potrafi zmaleć albo wzrosnąć zależnie od różnych parametrów tej rakiety.
Czy można to określić jakimś wzorem, jakimś algorytmem?
Tak, i to wszystkie te zależności opisaliśmy, policzyliśmy i przedstawiliśmy właśnie na turnieju i dostaliśmy całkiem wysokie noty za to rozwiązanie.
Czy NASA dała wam za to sto milionów dolarów?
No niestety nie, <laughs> niestety nie, ale jeszcze się nie poddajemy.
Ja myślę, że tutaj warto wspomnieć, że te zadania turniejowe są konstruowane w taki sposób, żeby dało się to właśnie, właśnie wykonać w warunkach domowych, że to nie są, nie trzeba skomplikowanego sprzętu, tylko wystarczy, tak jak w tym przypadku, zwykła butelka z trochę napełniona wodą, może pompka rowerowa, gdzie można zwiększyć ciśnienie, ale też można je rozwiązywać na różnym etapie skomplikowania, czyli na początku można tak trochę powierzchownie do tego podejść, opisać jakieś tam proste zależności, zrobić pomiar, ale pozwalają też wchodzić głębiej i głębiej w te zjawiska, na przykład to, jak się rozpręża to powietrze, jak wygląda przepływ tej cieczy, jakby w którym momencie warto mierzyć to przyspieszenie.
Łukasz Gładczuk.
Dużo aspektów można zgłębiać i to daje uczniom taki, powiedzmy, wehikuł do tego, żeby właśnie rozwijać swoje zainteresowanie tą fizyką i coraz głębiej w, w analizować.
Ale to musi mieć charakter badania jednak naukowego, tak? To nie chodzi o to, żeby, żeby tak napompować butelkę, żeby wybić sąsiadowi okno.
No tak, tak. To jednak myślę, cele są postawione trochę inaczej. Celem tutaj było zbadanie, zbadanie po prostu przyspieszenia. Nawet nie to, żeby osiągnąć jak największe przyspieszenie, tylko zrozumieć, od czego ono zależy i ewentualnie jak optymalizować.
Łukasz, ty zapewniasz jako prezes fundacji i klubu naukowego Feniks swoim członkom, zapewniasz również, nie wiem, sprzęt, warunki do, do wykonywania tych eksperymentów, do badania, kontakty z naukowcami już uznanymi, tak? I Powiedz, czy to jest ważne, żeby były takie kontakty, żeby byli mentorzy, żeby byli doświadczeni już fizycy, teoretycy, a także ludzie, którzy pracują w jakiejś branży, na przykład kosmicznej, żeby wam pomagać zrozumienie tego rodzaju tematów i żebyście mogli wykonywać pracę, która będzie potem również czemuś służyła, tak? No bo z jednej strony słyszałem, że to mają być problemy jeszcze nierozwiązane albo nie do końca rozwiązane, a z drugiej strony istnieje taka obawa, że będziemy wyważali tak zwane otwarte drzwi i robili coś, co dawno zostało już szczegółowo przebadane. Jak to zrobić? To, to ty decydujesz o tym, koordynujesz, czy... czy...
Znaczy tutaj powiem tak, no Klub Naukowy Fenix jest takim miejscem, gdzie właśnie dostarczamy uczestnikom możliwości i staramy się eliminować bariery. Mamy między innymi laboratorium badawcze i miejsce, gdzie po prostu uczniowie mogą wykonywać takie pomiary, ale też mamy wielu wolontariuszy, którzy wspierają nasze działania. To są często byli uczestnicy samego turnieju. Tutaj muszę powiedzieć, drugim opiekunem w tym roku był Jan Turczynowicz, który też włożył bardzo dużo pracy w to, żeby przygotować drużynę i to mamy, udzielamy takiego właśnie wsparcia mentorskiego. Jeśli trzeba, to rzeczywiście konsultujemy się z pracownikami naukowymi na uczelniach, no i oni też nas potrafią wesprzeć, ale to mówię, pierwszy krok to jest po prostu z naszej strony jako opiekunów, trenerów drużyny dajemy właśnie uczniom szereg wskazówek. Jakby staramy, te zadania wymagają trochę innego podejścia może niż w szkole, gdzie w szkole raczej jest materiał, który trzeba się nauczyć, a potem no, jest test, który sprawdza. Tutaj często uczniowie przychodzą do mnie z pytaniem, czego mam się nauczyć, żeby zrobić to zadanie. Mówię, to tak nie działa, tutaj sam musisz zacząć próbować, ja mogę ci wskazać drogę albo powiedzieć, że to nie jest ta droga, żebyś nie szedł w krzaki, że tak powiem, ale żeby jednak ta pomysł i kreatywność musi wychodzić z samego ucznia, więc to, co my bardziej uczymy, to takiego samodzielnego myślenia, niż takiego powtarzalnego uczenia się faktów.
Zosiu, a twój y, taki eksperyment, y, nad którym pracowałaś najbardziej i najbardziej został w tobie?
Oj. Ja mam dosyć specyficzne zadanie, bo zajmuję się czymś, czego można by się nie spodziewać w takim standardowym, poważnym papierze naukowym. I to jest zabawka pewnie znana większości słuchaczy. I jest to Riki Tiki, Klik Klaki, Klakers, Lato Lato, bardzo dużo nazw to ma. I okazuje się, że siedzi w tym całkiem ciekawa fizyka. I to, co ja zrobiłam, to zbadałam właściwie cały ruch od początku inicjalizacji samego ruchu, która wynika z tego, że linki zaczynają się zginać. Czyli w momencie, kiedy przyspieszenie punktu zaczepienia...
Zosia wyjęła swój instrument. To, to jest coś, co moje pokolenie świetnie zna, myśmy w to grali, ale może młodsi koledzy nie wiedzą, co są dwie kulki na sznureczkach przyczepione do takiego patyczka i jak się tym potrząsa, to one się zaczynają od siebie odbijać i mogą się odbijać, o, teraz się odbijają na dole, A jak...
Oj, wyjęłam. Wydają taki charakterystyczny dźwięk.
O! A teraz się odbijały i na dole, i na górze. No dobra, i o co chodzi? Co badałaś w tej, w tej sprawie?
To i okazuje się, że jesteśmy w stanie zbadać zarówno inicjalizację tego ruchu, czyli kiedy w ogóle uda nam się zaobserwować te oscylacje. I to jest wtedy, kiedy przyspieszenie punktu zaczepienia zrównuje się co do, co do wielkości, tak, z przyspieszeniem grawitacyjnym. I wtedy linki zaczynają się zginać, co powoduje pewne zaburzenie w, w zaburzenie. I to zaburzenie powoduje przeskok naszego trywialnego rozwiązania, czyli jak poruszamy po prostu kulkami, na przykład nie będą się zderzać w ogóle, do takiego, w którym amplituda jest stabilna. I okazuje się, że ta stabilna amplituda występuje dla właśnie pewnego przedziału częstotliwości pobudzania, pewnego e, przedziału parametrów. I jesteśmy w stanie zbadać wartość tej amplitudy. I tym właśnie się zajmowałam.
Czyli wiemy, że jeśli ta amplituda będzie określonej wartości od do, to one będą się zderzały tylko na dole, tak?
Mhm. Mm, to jest tak, że stabil, stabilna wartość amplitudy występuje dla każdej, jest jakby jedno rozwiązanie. Właściwie to jedno trywialne, czyli takie, że w ogóle nie, się nie odbijają, nie odbijają i nie oscylują. I drugie jest tak, że amplituda oscylacji ma pewną konkretną, bardzo konkretną wartość.
Mhm.
I okazuje się, że jesteśmy w stanie na przykład przejść z tej wartości, która jest mniejsza, tam nie, nie jest pełnym obrotem, do tej, która powoduje odbicie się u góry, i u góry i od dołu, u góry i od dołu. I robi się to na przykład dzięki zmianie amplitudy w pewnym bardzo konkretnym momencie, szybkim pociągnięciem w dół i spowodowaniem odbicia u góry. I potem już, jak już mamy, weszliśmy do tego kolejnego reżimu, to jesteśmy w stanie go utrzymać.
I teraz rozumiem, że fakt, że jest to takie badanie, które można rozwijać, bo jeszcze wiele innych aspektów tego można zmierzyć, prawda? Na przykład wpływ, nie wiem, ciężaru albo gęstości materii tych kulek na to, w jaki sposób będą się odbywały.
W wahadłach są to parametry dość nieistotne. To, co jest istotne, jeśli chodzi o same kulki, to po pierwsze współczynnik sprężystości, czyli ile energii tracimy w trakcie zderzenia. I jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, mianowicie promień. Mogłoby się wydawać, że promień jest nieistotny w tym samym całym problemie, ale okazuje się, że jest to róż... Sam promień powoduje to, że mamy takie rozwiązanie, jakie mamy, bo jeśli go nie będzie, to będziemy mieć zwykłą oscylator tam, e, pojedynczą kulkę z pobudzaniem. Takie uproszczenie, powiedzmy. I to, że jesteśmy w stanie się tym bawić, bezpośrednio wynika z tego, że mamy ten promień.
Mhm.
Czyli że kolizja następuje przed momentem, w którym środek kulek dochodzi do osi symetrii.
Okej, <laughs> okay, bardzo pięknie. Łukasz Gładczuk. Łukaszu, te eksperymenty, te wszystkie problemy fizyczne, które rozwiązujecie, przygotowując się do, tej, do, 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 tego, do tego konkursu międzynarodowego, to są rzeczy, które potem znajdują jakieś zastosowanie? Czy, czy można się spodziewać, że na przykład, nie wiem, w przyszłości dostaniecie zlecenie od jakiejś firmy, która coś robi i potrzebuje rozwiązania, potrzebuje jakiegoś algorytmu fizycznego dotyczącego jakiejś tam istniejącej maszyny. Jak, jak to wygląda?
Ja, ja,
Jakie to ma zastosowanie w praktyce?
ja myślę, że to tak bezpośrednio się jeszcze nie przekłada. Na pewno to jest praca naukowa i już były przypadki takie, że z tych prac, które uczniowie wykonali, były wykonane rzeczywiście poważne publikacje naukowe, ale myślę, że to, co najważniejszą wartość, jaką daje turniej, to jest właśnie nauka tego, jak podchodzić do problemów, które są nierozwiązane, bo może potem ktoś przyjdzie właśnie z przemysłu i się spyta, że ma problem i chciałby go rozwiązać, no i nie da się tego rozwiązać, bo nikt nie, jeszcze nie zna rozwiązania. I te problemy, które, czy też ten proces, który tutaj przez który przechodzą uczniowie, właśnie uczy, jak się nie bać otwartych problemów i jak, jaka jest droga w ogóle podchodzenia do problemów, do których na początku nie, w ogóle nie wiemy, jak, jak się zabrać. I tak myślę, że to są bardzo istotne umiejętności potem w dalszej karierze, czy też no, dla naszego, no, do rozwoju nauki, która się przyda rzeczywiście każdemu z nas.
No dobrze, żeby robić takie eksperymenty i rozwiązywać takie zadania, z jakimi wy mieliście do czynienia w, w tym roku, w trakcie przygotowań do, do waszego e, konkursu, to czego trzeba się wcześniej nauczyć? Dobrze z matmy musicie być? Jak to wygląda?
To znaczy, oczywiście wiedza, z jaką się przychodzi na, na, na turniej, jest potrzebna i się przydaje, ale to nie jest tak, że ta wiedza jest najważniejsza, bo też w ramach przygotowań drużyny mamy zajęcia, na których tam opiekunowie...
Krzysztof Maksymowicz.
Tak.
Naprawdę wszystko, co możemy wyciągnąć ze szkoły, to jest dalej niewystarczające, żeby zrobić turniej. I w większości rzeczy, które umiemy i jest potrzebne nam, żeby faktycznie zrozumieć tą fizykę, uczymy się właśnie w naszym klubie naukowym.
Mhm.
Rozumiem, czyli tutaj jakby sama szkoła nie jest w tym wszystkim, ona jest bazą, ale pozwala wam iść dopiero dalej.
Tak. Tak. I to ona jest bazą, pozwala nam iść dalej. Też w trakcie turnieju właśnie uczymy się cały czas nowych rzeczy i też najważniejszy jest ten wysiłek i czas, który w ten turniej się wkłada.
Ja może jeszcze dodam trochę o przygotowaniach, jak to w Polsce wygląda, bo turniej, zanim się pojedziemy na zawody międzynarodowe, musimy przejść eliminacje krajowe i te eliminacje są w Polsce organizowane przez Polskie Towarzystwo Fizyczne, więc uczniowie no, nie tylko się przygotowują, ale też mogą, mają okazję sprawdzić się na różnych etapach. Na początku w styczniu jest etap korespondencyjny turnieju, na który przesyłamy prace pisemne. Potem są półfinały w dwóch ośrodkach, w Warszawie i we Wrocławiu, gdzie drużyny już się, w polskie drużyny się spotykają i na końcu mamy finały krajowe, więc na każdym z tych etapów drużyny się no, spotykają, widzą swoje braki, mogą się wymienić doświadczeniem lub też krytykować i w ten sposób też polepszać, wskazywać sobie nawzajem kierunek.
Czy zainteresowanie tym jest coraz większe, czy, czy, czy to jest bardzo niszowe jednak? Bo ja pamiętam za, za moich czasów, ja miałem wybitnego kolegę, który był matematykiem, matematykiem w zasadzie, potem został informatykiem w końcu, więc i tak naprawdę to, to tylko on był w mojej klasie, bo cała reszta myśmy tak niespecjalnie się tymi sprawami interesowali. One, one, czy jest na to moda w tej chwili wśród młodych ludzi?
Ja myślę, że jest rzeczywiście zainteresowanie, zwłaszcza wśród osób, które chciałyby zrobić coś więcej niż tylko to, co szkoła oferuje, a ten konkurs myślę, że jest najbardziej wymagającym konkursem, jaki możemy tutaj zaproponować uczniom. Mamy w tym, na etapie krajowym mamy w tym momencie około dziesięciu drużyn, czasem bywa nawet dwadzieścia, więc jeśli to jest pięć razy dziesięć, to już jest pięćdziesiąt uczniów w wieku licealnym, którzy rzeczywiście wykazują takie głębokie zainteresowanie. Ja myślę, że dla każdego taki wyjazd, właśnie znaczy uczestnictwo w zawodach, eliminacjach krajowych to jest świetne doświadczenie.
Czy to oznacza, że pójdziecie na fizykę, na matematykę, jak skończycie szkołę średnią? Zosiu.
Um, na pewno chciałabym iść w naukę.
Zofia Makowska.
Jeszcze nie wiem, gdzie dokładnie. Najprawdopodobniej pójdę na e, Wydział Fizyki Indywidualnej na Uniwersytecie Warszawskim, bo tam idzie właśnie bardzo dużo osób z klubu naukowego. Jest to swego rodzaju e, przedłużenie takiej pracy naukowej e, i właściwie zajmowanie się fizyką na takim sposób odrobinę turniejowy, czyli takim podejściu właśnie otwartym.
Krzysztof? Krzysztof Maksymowicz.
No ja z, ja z kolei też na pewno zamierzam ciągnąć pracę naukową, fizyczną, natomiast dużo bardziej interesuje mnie różnego rodzaju inżynieria. Ja bym chciał pójść na energetykę jądrową, też na Uniwersytecie Warszawskim. Dla mnie rzeczywiście praca inżynierska jest trochę bardziej satysfakcjonująca niż naukowa, bo rzeczywiście z mojej perspektywy łatwiej mi jest zobaczyć wynik mojej pracy i bardziej mi satysfakcjonuje na przykład właśnie zbudowanie reaktora niż, niż opublikowanie pracy, ale no na pewno też będę siedział w fizyce dalej.
Ja myślę, że uniwersytety i politechniki bardzo rozpoznają wartość uczniów, którzy kończą taki konkurs.
Łukasz Gładczuk.
Tutaj w tym roku na przykład wspiera nas Politechnika Warszawska, która od wielu lat zauważa, że Turniej Młodych Fizyków właśnie kształci bardzo dobre osoby i te osoby, które właśnie biorą w tym udział, rzeczywiście w pracy naukowej potem się świetnie odnajdują. Także innym partnerem jest Instytut Fizyki Polskiej Akademii Nauk, gdzie się rozgrywają co roku finały krajowe i on od wielu lat też wspiera tę inicjatywę. Także w środowisku naukowym ten turniej jest bardzo rozpoznawany. No i zachęcamy oczywiście innych uczniów do udziału, bo już teraz są znane problemy badawcze na nowy rok, więc już można zacząć pracować. Polecam wejść na stronę Turnieju Młodych Fizyków t m f kropka org kropka p l, gdzie można zasięgnąć informacji o tym, jak wyglądają rozgrywki krajowe. No i zachęcam do złożenia prac w styczniu i wzięcia udziału.
Często słyszy się takie biadolenie w Polsce, że mamy wybitną młodzież, a, a potem nic z tego nie wynika i to są ludzie, których tracimy, bo oni, żeby rozwijać swoje talenty, żeby móc na serio pracować, muszą wyjeżdżać po prostu za granicę, bo u nas nie ma systemu. Czy to tak ciągle jest?
No to to jest trudne pytanie. Mi się wydaje, że z tego, tak jak patrzę na moich absolwentów, to przynajmniej na którymś etapie studiów rzeczywiście wyjechali na zagranicę, czy to do ośrodków w Oksfordzie, w Cambridge, czy też w Stanach Zjednoczonych. Ja osobiście no też byłem na Oksfordzie, ale potem wróciłem do Polski, bo jednak no, z, się pojeździ po świecie, się tęskni jednak za, za, za krajem. I, <laughs> ale tych możliwości rzeczywiście ciągle nadal brakuje i ja myślę, że no, nie ma innej drogi niż po prostu tak metodycznie co roku cały czas kształcić więcej osób i być może w ten sposób dodajemy tą małą cegiełkę do tego, żeby iść w tym kierunku, żeby to w Polsce rzeczywiście ci naukowcy zostawali i znajdowali miejsce dla siebie.
Wiadomo. I jeszcze jedno takie techniczne zupełnie pytanie. Żeby uczestniczyć w międzynarodowym turnieju fizyków, rozumiem, że trzeba znać perfekt język angielski. To się w języku angielskim odbywa, czy nie?
Tak.
Tak.
Tak, tak, tak. No też
Czy perfekt? W trakcie pracy nad turniejem poznaje się takie specjalistyczne słownictwo związane nie tylko właśnie z, powiedzmy, szczególnie z naszymi zadaniami, ale ogólnie z fizyką. Jak rozmawiamy o tym, często jak czytamy artykuły po angielsku, poznajemy po prostu nie tylko taką składnię często używaną w nauce, ale też właśnie konkretne słowa. Więc tak naprawdę wystarczy być w stanie mówić i samo przyjdzie pozostałe.
Ostatnie moje pytanie, może do Łukasza. Króciutka odpowiedź proszę, bo nam już niecała minuta została. Co uważasz za najważniejszy problem ludzkości, który trzeba rozkminić jak <laughs> najszybciej, żebyśmy wszyscy, nie wiem, ocaleli?
Ojej, to tak... No, to myślę, myślę, że trudno odpowiedzieć na to pytanie.
Może jest dużo takich.
Myślę, jest dużo na pewno problemów.
No ja na przykład sądzę, że to jest przechowywanie energii.
No to jest na pewno jakieś zagadnienie. Ogólnie energia, jako dostarczanie energii, czystej energii, która nie, no nie zagraża środowisku i nie degraduje środowiska, no jest bardzo dużym problemem. W tym momencie są te źródła odnawialne, a na kolejnym, tak jak pan wspomniał, no to przechowywanie tej energii, bo jak jest dużo słońca, to dużo się generuje, ale to wszędzie, a potem nagle słońca nie ma i teraz skąd wziąć tą energię?
I to znika. A jakbyśmy zgromadzili i mieli, mogli wykorzystywać w deszczowe dni, to by było może rozwiązaniem wielu naszych problemów. Kochani, musimy kończyć. Eee, Zofia Makowska oraz Krzysztof Maksymowicz, uczniowie czternastego Liceum imienia Stanisława Staszica w Warszawie oraz ich opiekun, założyciel i prezes Fundacji Klubu Naukowego Fenix w Warszawie Łukasz Gładczuk, byli gośćmi programu Teleobiektyw. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję.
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 Dziękujemy za uwagę. Teleobiektyw zaprasza codziennie od poniedziałku do piątku po dwunastej. Do widzenia.